Now I look around now and then, wanna find you again. All the highs, all the lows, you can find me in marigold. Whoa, you can find me.
14 dzień grudnia roku 2025, niedziela, 15 odcinek naszych rekolekcji adwentowych w tym roku w towarzystwie świętego Franciszka i jego pieśni słonecznej z okazji jubileuszu. 800 lat temu święty Franciszek stworzył, napisał pieśń słoneczną w kilku odsłonach. Ta pieśń powstała najpierw w takim dużym fragmencie, a potem zostały dopisane jeszcze dwie zwrotki. Jedna, która mówi o przebaczających, jedna, która mówi o siostrze śmierci, ale o tym powiemy w kolejnych odcinkach. Natomiast dzisiaj chcemy wyłowić jakąś lekcję dla siebie z tej zwrotki, która mówi o bracie ogniu. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata ogień, którym rozświetlasz noc. I jest on piękny i radosny, i krzepki, i mocny. Tomasz z Celano w życiorysie pierwszym pisze o przygodach świętego Franciszka z ogniem, z bratem ogniem w sposób następujący. Ten brat ogień to wcale świętego Franciszka nie oszczędzał. Wszystkie stworzenia starały się odwzajemnić świętemu Franciszkowi miłością i odpowiedzieć swą wdzięcznością za jego zasługi. Gdy je pieścił, łasiły się, gdy je prosił, przyzwalały, gdy im nakazywał, słuchały. Wystarczy przytoczyć niektóre wydarzenia, tak pisze Tomasz z Celano. W czasie choroby oczu nakłoniono go, by pozwolił się leczyć i sprowadzono chirurga do miejsca jego pobytu. Przybył, przynosząc żelazne narzędzie do robienia przepaleń i kazał je włożyć do ognia, by się rozżarzyło. No to tak bardzo poważnie się nazywa, no ale sobie wyobrażam, że facet przyniósł po prostu jakiś śrubokręt albo pilnik, no bo co to mogło być żelazne narzędzie do robienia przepaleń. Święty ojciec, chcąc umocnić swe ciało, już drżące ze strachu, tak przemówił do ognia. Mój bracie ogniu, co do piękna idący z innymi rzeczami w zawody, Najwyższy stworzył cię mocnym, pięknym i pożytecznym. Bądź dla mnie w tej godzinie łaskawy, bądź uprzejmy, ponieważ już od dawna ukochałem cię w Panu. Proszę wielkiego Pana, który cię stworzył, żeby złagodził trochę twój żar, iżbym cię potrafił znieść jako palącego łagodnie. Po skończeniu modlitwy przeżegnał ogień znakiem krzyża i od tej chwili przestał się bać. Chirurg bierze w ręce rozżarzone żelazo. Bracia złamani ludzkim współczuciem uciekają, ale święty radośnie i ochoczo nastawia się na żelazo. O tym, ile bólu sprawił mu ów ogień, świadczą słowa świętego, który najlepiej to wiedział. Bo kiedy wrócili bracia, którzy byli uciekli, ojciec powiedział z uśmieszkiem: bojaźliwi i małoduszni, dlaczegoście uciekli? Naprawdę mówię wam, że ani nie odczułem żaru ognia, ani żadnego bólu ciała.
A zwracając się do lekarza rzekł: jeśli ciało nie zostało jeszcze dobrze upieczone, to przyłóż jeszcze raz. No, trochę makabryczny ten opis tej operacji chirurgicznej wykonywanej przy pomocy rozżarzonego żelaza. I to jeszcze chodziło o to, żeby przy pomocy tych przypaleń złagodzić nieco chorobę oczu, więc można sobie wyobrazić, że to nie były wcale jakieś delikatne operacje, ale święty Franciszek wychodzi z tych operacji zdrów niemalże, w sensie takim, że nie pokiereszowany jeszcze, no na pewno pokiereszowany jeszcze bardziej, no ale żywy przynajmniej z niej wychodzi, no bo to o żadnym znieczuleniu tutaj nie było mowy. Jedyną rzeczą, którą święty Franciszek znieczulił, to znieczulił ten ogień, prosząc go o to, aby był uprzejmy. Zobaczmy zatem ciekawą rzecz. Ogień przedstawiany jest przez świętego Franciszka w Pieśni Słonecznej jako ten, który jest piękny, radosny, krzepki i mocny. Jest zatem przedstawiony jako ten żywioł, który ma jakąś wielką siłę, ale z drugiej strony tą właściwością, o którą najbardziej prosi w czasie tej swojej przygody z chirurgiem, święty Franciszek prosi, aby ten ogień był uprzejmy. Moc, siła, uprzejmość. Moc, siła i jakaś łagodność. Moc, siła i umiejętność wykorzystania w dobry sposób tej siły i łagodności. Tak mi przychodził do głowy też fragment, kiedy Franciszek opowiada o braciach, którzy pomagali mu w trakcie choroby. To było czterech braci: Anioł, Rufin, Leon i Jan. Jan, który czasami funkcjonuje również jako pod takim pseudonimem Bokser z Florencji. To prawdopodobnie był jakiś wielki brat, który miał dużo masy mięśniowej i faktycznie był potężny. I zobaczmy, kiedy święty Franciszek, kiedy opisana jest charakterystyka tych braci, to mówi się tak: jeden był wybitnie dyskretny, drugi szczególnie cierpliwy, inny chwalebnie prostoduszny, a jeszcze inny mocny był w siły cielesne, ale duchem całkiem łagodny. Trochę jak ten brat ogień. Z jednej strony moc i siła, jakaś potęga, a z drugiej strony umiejętność łagodnego zastosowania tej siły, tej potęgi, jakaś uprzejmość. Mówiliśmy zatem o ogniu, który jest z jednej strony mocny i krzepki, potężny, a z drugiej strony widzimy, że święty Franciszek bardzo ceni, jeśli te osoby i takie zachowania, w których owa moc, owa krzepkość, owa siła jest w stanie być zastosowana z uprzejmością. Moc i siła, ale nie wykluczamy uprzejmości, bo moc i siła jakaś taka nieuprzejma to może powodować dużo zamieszania, ale kiedy moc i siła Ot chociażby taka, jaką reprezentuje ogień, kiedy jest zastosowana z uprzejmością, to okazuje się, że może być pożyteczna i może być czymś, co jest bardzo, bardzo pożądane. To nie wiem, jaka lekcja z tego dzisiaj, żeby iść na siłkę, na siłownię, żeby wzmocnić się cieleśnie, żeby być mocny i silny, czy może trzeba iść do jakiejś uprzejmiarni. No, nie wiem, gdzie się trenuje uprzejmość, no bo siłę się trenuje w siłowni, bieganie trenuje się na bieżni, ale uprzejmość to może do jakiejś uprzejmiarni trzeba pójść. Jak nie ma w waszym mieście albo w waszej wiosce uprzejmiarni, to chociaż zaproście kogoś uprzejmie do kawiarni, bo dzisiaj niedziela, to można. Poza tym adwent to nie przeszkadza. To do kawiarni, a jak nie ma kawiarni, to można uprzejmie kogoś do siebie do domu na herbatę zaprosić. Uprzejmością proszę się wykazać <laughs> dzisiaj. Taka z tego może być lekcja. A ponieważ dzisiaj jest niedziela, to w naszym programie, w naszych rekolekcjach adwentowych konkurs na takie pytanie zwykłe, biblijne, nieduże, niekrótkie, a w sam raz będzie. Gdzie można przysyłać odpowiedzi? Odpowiedzi można przysłać za pomocą formularza. Gdzie znajdziemy formularz? Formularz znajdziemy w internecie. A jak ten formularz znaleźć? A w opisie tego właśnie tu filmu jest link i ten link wystarczy tam sobie włączyć, kliknąć, wcisnąć, przycisnąć i otworzy się formularz. Formularz wypełnić. Czekamy do środy, do godziny 23:59 na Wasze poprawne odpowiedzi. W czwartek z tych osób, które napiszą poprawne odpowiedzi, wylosujemy dwie, do których powędrują książki. I o tym, jaka była poprawna odpowiedź, ale również o tym, do kogo te książki trafią, będziemy informować za pośrednictwem naszego Facebooka w czwartek, ale również gdzieś w opisie czwartkowego filmu co nieco się tam pojawi. Pytanie biblijne jedno i związane z mocą i siłą i z jakąś uprzejmością i łagodnością. Otóż pytanie jest następujące. Jakie błogosławieństwo z 8 błogosławieństw ma coś wspólnego z koniem wytrenowanym do bitwy, z takim koniem, który staje się z jednej strony mocny i silny, a z drugiej strony uprzejmy i łagodny, kiedy tego trzeba? Jakie to błogosławieństwo? Zapiszcie całe błogosławieństwo. Czy to błogosławieni ubodzy, czy to błogosławieni miłosierni, czy to jacyś inni błogosławieni. Uprzejmości życzę, uprzejmie się kłaniam i bardzo uprzejmie zapraszam na kolejny odcinek na jutro, na FranciszkanieTV, rekolekcje adwentowe z pieśnią słoneczną.
In marigold, whoa. You can find me in marigold, whoa.